Witam wszystkich obserwatorów nocnego nieba. Dzisiaj porozmawiamy sobie o spadających gwiazdach i posłużę się programem Stellarium do wyjaśnienia tego zjawiska. Więc zaczynamy. Co jest nam potrzebne do obserwacji meteorów? Tak, to te spadające gwiazdy. Nasze oczy. Naprawdę nic więcej nam nie jest potrzebne. No i przyzwoity seeing. A co to jest ten seeing? No seeing. Na seeing w sumie składają się trzy takie parametry. Pierwszy z nich to zachmurzenie. Jeżeli będzie duże zachmurzenie nieba, nie pooglądamy sobie. Drugi z nich to zaświetlenie. Jeżeli mieszkamy w dużym mieście, to również sobie nie pooglądamy i musimy wyjechać za miasto jakieś kilka, nawet kilkanaście kilometrów, aby pozbyć się tego sztucznego zaświetlenia. No i trzeci to nasz naturalny satelita Ziemi, Księżyc. Jeżeli będzie w pełni, to sobie również meteorów za bardzo nie pooglądamy. No i mówiąc o tym zjawisku, o meteorach, czy też spadających gwiazdach, to będą tu zamiennie i bardzo często używane trzy pojęcia, które często są używane błędnie. Już Wam tłumaczę. Pierwsze z tych pojęć to meteoroidy. Co to jest meteoroida? To jest właśnie ten obiekt, który porusza się w przestrzeni kosmicznej i ma wlecieć w naszą atmosferę Ziemi i tam spłonąć. Jak wleci w tą atmosferę Ziemi i płonie, to jest to wtedy meteor. I tak, on może spłonąć całkowicie lub nie. Jeśli nie spłonie całkowicie i spadnie na Ziemię, to tą skałę, którą z Ziemi podniesiemy i będziemy mieć w dłoni, to jest meteoryt. I tak musicie zwracać uwagę na te trzy pojęcia. Meteoroidy, meteory i meteoryty. To są trzy różne pojęcia, oznaczają trzy różne rzeczy. A jak zlokalizować, jak wyszukać te całe roje tych wszystkich spadających gwiazd? Nic prostszego. Tutaj przychodzi z pomocą nam program Stellarium i wjeżdżając w lewe menu mamy takie okno ustawień widoku nieba. Klikając na nie mamy tutaj taką zakładkę Niebo i na dole meteory. Z tym suwakiem ustawiamy, ile nam się ma zjawisk wyświetlać na żywo. Jedziemy dalej.
W menu dolnym mamy meteory, przycisk, gdzie możemy włączyć sobie wyświetlanie tych meteorów oraz takiej meteory z lupą, czy też szkłem powiększającym, gdzie klikając na to wyświetla nam się taka tabelka. I tutaj wpisujemy datę, od kiedy chcemy obserwować i do kiedy. Wciskając przycisk Szukaj, wyświetla nam się taka duża lista różnych rojów meteorytów. I tutaj są cztery takie ćwiartki z opisami. I już Wam mówię, co one oznaczają. Nazwa. Nazwa roju, który będziemy obserwować. ZHR. Co to jest ten ZHR? ZHR to nic innego jak zenitalna liczba godzinna. Więc ona mówi nam o tym, ile w dobrych warunkach możemy zaobserwować zjawisk w ciągu godziny. I ostatnia z tych tabelek, która nas będzie interesować, to szczyt, a mianowicie data maksymalnej ilości pojawiających się takich zjawisk w tym radiancie. Co to jest radiant? No radiant to nic innego jak miejsce, z którego wydostają się, czy też wylatują, mówiąc najprościej, w naszym kierunku te wszystkie meteory. Jak go wyszukać? Bardzo prosto. Klikamy dwukrotnie na nazwę i możemy sobie wybrać każdą. Tu pokazuje nam się radiant, czyli miejsce, z którego będą one wylatywać w naszym kierunku. Jeżeli chcemy zobaczyć, z jakiego gwiazdozbioru, nic prostszego. Klikamy sobie tutaj, mamy gwiazdozbiory. Widzimy mały lew, duży lew, warkocz Bereniki, psy gącze, wielka niedźwica, a to jest gdzieś tutaj w tym obrębie. I tutaj widzimy również, że w gwiazdozbiorze Raka mamy również radiant jednych. Tutaj w Pannie mamy kolejny radiant, więc naprawdę jest tego sporo i mamy co oglądać. Jednocześnie muszę zwrócić uwagę na jedną rzecz. W programie Stellarium to znaczy program Stellarium nie symuluje nam roju meteorów. Możemy tylko w nim zlokalizować radiant meteorów, czyli miejsce, z którego wylatują w naszym kierunku te gwiazdy, tak, te spadające gwiazdy. Więc podsumujmy, czego się dzisiaj dowiedzieliśmy. Więc tak, meteoroid to ten w kosmosie, meteor to ten spalający się w atmosferze, meteoryt to ten, który możemy potrzymać w dłoni, a najjaśniejsze z nich to po prostu bolidy. Więc jeśli Cię zainteresowałem, zasubskrybuj, daj łapkę, zostaw komentarz, bo poruszę jeszcze dużo innych ciekawych rzeczy o astronomii. Więc do następnego, trzymajcie się. Hej!